Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Adrian i zapraszam Was na miesięczny odczyt kart Tarota dla bliźniąt na miesiąc kwiecień 2025. Zaczniemy sobie od afirmacji anielskiej. Jaką tu będziemy mieć afirmację na kwiecień 2025 dla bliźniąt? O, szaleją. Jaka tutaj afirmacja? Mogę być kimkolwiek życzę sobie być. Zapraszam błogosławieństwo transformacji do mojego życia. Ciekawe. Ciekawe. Dobra, zobaczymy, co tutaj karty mają nam do przekazania, jeżeli chodzi o kwiecień 2025 dla bliźniąt. Co tu dobrego do Was idzie, jaka energia miesiąca, co w finansach, co w pracy, co w miłości, co w relacji z bliskimi, jaka karta rada, jaka karta rada, co tu dla Was dobrego. Energia miesiąca, diabeł. No na pewno to będzie miesiąc takich intensywnych emocji, tak, pokus, takich może nawet też i wewnętrznych walk. Myślę, że będziecie mogły tutaj bliźnięta odczuwać silniejsze niż zwykle takie przywiązanie do pewnych nawyków, tak, do relacji, czy też sytuacji, które niekoniecznie są tutaj dla Was dobre, tak. Istnieje tutaj też ryzyko uzależnienia od czegoś, tak? Może to być praca, pieniądze, jakaś toksyczna relacja, jakieś złe nawyki, tak? No, które będą Wam tutaj absolutnie utrudniać pójście Wasze do przodu, Wasz rozwój, tak? Myślę, że tutaj bardzo ważne będzie właśnie uświadomienie sobie, co Was ogranicza i jakie tutaj działania możecie podjąć, żeby właśnie się od tego uwolnić.
Możecie także odczuwać, myślę, jakieś takie silniejsze pragnienie związane właśnie z sukcesem materialnym, tak? Czy też sukcesem społecznym. No ważne tutaj będzie, żebyście nie zatraciły się właśnie w dążeniu do nich kosztem własnego dobra, tak? No, kwiecień może być również takim miesiącem, gdzie obnażą się przed wami takie jakieś iluzje, tak? To, co wam się wydawało atrakcyjne, no może się okazać dla was pułapką, tak? No przejrzyjcie na oczy, także warto tutaj będzie przyjrzeć się swoim motywacjom, tak? Też będzie warto zastanowić się tutaj, czy naprawdę działacie w zgodzie ze sobą. No jeżeli tutaj poczujecie, że coś zaczyna was przytłaczać, tak? No to tutaj na pewno będzie ten czas na to świadome działanie, tak? I no właśnie przerwanie tego, wyjście z tego, tak? No kwiecień na pewno będzie takim momentem do pracy nad sobą, tak? I no, odzyskaniem tej kontroli życiowej, tak? W waszym życiu. Idziemy dalej. Jakie wyzwania? Rycerz buław. No tutaj na pewno wyzwaniem moim zdaniem będzie takie no, unikanie impulsywnych decyzji, ale też może i nawet taka no, umiejętność gospodarowania swoją energią, tak? Myślę, że będziecie mogły mieć taką skłonność do szybkiego podejmowania właśnie jakichś działań bez takiego głębszego zastanowienia się, tak? Co może prowadzić właśnie do nieprzemyślanych ruchów, tak? Może być też tak, że pojawi się wiele okazji, wiele jakichś wyzwań, które będą właśnie wymagały od Was takiej no, sporej, dużej elastyczności, tak? No tutaj będzie dosyć ważne, no i kluczowe, żebyście no, unikały chaosu, tak? Żeby to nie było chaotyczne. Może też się zdarzyć, że będziecie chciały zbyt szybko osiągnąć swoje cele, tak? Swoje, to, co sobie zamierzyłyście, tak? No tutaj bardzo ważna cierpliwość będzie, tak? To będzie ta cierpliwość będzie takim waszym sprzymierzeńcem. Może tak być też tak, że poczujecie, że no, macie do czynienia z osobą, która jest bardzo impulsywna, tak? I też ciężko przewidzieć to, Co ona zrobi, co ona powie, w jakim kierunku ona pójdzie. No tutaj dosyć istotne będzie, żebyście właśnie zachowały dystans i absolutnie nie dały się właśnie wciągnąć ten niepotrzebny konflikt, tak? No ważne też będzie tutaj kontrolowanie swoich emocji, tak? Żebyście też no, unikały tych zbędnych sporów. Myślę, że w kwietniu to też warto będzie tutaj zastanowić się, czy naprawdę chcecie się angażować w każdą propozycję, która do Was przychodzi, tak? Czy też lepiej skupić się na jednym konkretnym celu, tak? Może być też tak, że będziecie tutaj no, odczuwać chęć jakiejś podróży, tak? Jakiejś zmiany, czy też działać pod wpływem jakiegoś nagłego impulsu, tak? Tylko tutaj no, warto będzie zastanowić się, czy to rzeczywiście jest taki najlepszy moment na te kroki, tak? No na pewno tutaj to utrzymanie tego balansu między właśnie działaniem a przemyśleniem tego wszystkiego, no będzie tutaj bardzo fajne, bardzo ważne, żebyście właśnie uniknęli błędów, tak? Idziemy dalej, praca. Jak to w pracy u Was wygląda? Rycerz mieczy. Myślę, że kwiecień będzie dla Was takim pod względem pracy miesiącem takich intensywnych działań, tak? Takim miesiącem, gdzie będziecie musieli za wszelką cenę działać, szybko reagować, tak, na jakieś sytuacje. Może być tak, że znajdziecie się w sytuacji, która będzie wymagała takich błyskawicznych decyzji, tak, dużej takiej koncentracji z waszej strony. W kwietniu na pewno ta wasza inteligencja, ta wasza taka zdolność do analitycznego myślenia będzie na wagę złota dla was, tak? Może być też tak, że odczujecie jakąś większą presję, czy też poczujecie, że ktoś z wami próbuje rywalizować w miejscu pracy, tak? Co sprawi, że no, będziecie musiały działać tutaj zdecydowanie, bez zawahania. Ważne będzie, żebyście tu unikały takiej nadmiernej impulsywności przy tym wszystkim, tak? Żebyście też absolutnie no, nie wchodziły w niepotrzebne konflikty.
Może być też tak, że otrzymacie jakąś propozycję rozpoczęcia jakiegoś nowego projektu, tak, który będzie tutaj wymagał no, bardzo dużo zaangażowania. Jeżeli myślicie o zmianie pracy, tak, o tym, żeby tutaj w tej kwestii coś zmienić, no to w kwietniu mogą nastąpić dynamiczne zmiany w tej kwestii, tak? Tylko że tutaj też musicie pamiętać, żeby dokładnie przeanalizować wszystkie opcje, tak? Pod tym względem. Myślę, że w kwietniu może być też tak, że będziecie musiały bronić też jakichś swoich poglądów, tak? No i zawalczyć o swoje, tak? Jeżeli poczujecie, że ktoś nie docenia waszej pracy, no to będziecie tutaj, będzie dobrze udowodnić tutaj swoją wartość, tak? Nie traćcie energii na jakieś zbędne spory, działajcie przemyślanie, a wszystko będzie jak najbardziej dobrze, tak? Idziemy dalej. Finanse. No, wasza sytuacja finansowa w kwietniu, no na pewno będzie stabilna, tak? Będzie też sprzyjała takiemu poczuciu bezpieczeństwa, tak? Myślę, że będziecie mogły zauważyć, że no tutaj zaczynają przychodzić owoce waszych wcześniejszej pracy, tak? Których oczekiwałyście, tak? No na pewno to będzie taki dobry moment właśnie na świętowanie tych waszych sukcesów finansowych, tak? Cieszenie się tym, że udało wam się to osiągnąć. Może być też tak, że otrzymacie jakieś niespodziewane pieniądze, tak? Może to być wsparcie finansowe od kogoś, czy też po prostu jakaś premia, jakiś bonus, tak? Jeżeli tutaj na przykład planujecie jakieś większe inwestycje, no to ten miesiąc może być na pewno korzystny, no ale pod warunkiem, że podejdziecie oczywiście do tego z rozsądkiem, tak? Że będziecie tutaj rozsądnie tym zarządzać. Możliwe też są jakieś wydatki związane z domem, tak? Z rodziną, czy też świętowanie jakiegoś ważnego wydarzenia, tak? No, w kwietniu na pewno będzie warto pomyśleć takiej długoterminowo o tych waszych finansach, tak? Żebyście też gdzieś myśleli o tym, żeby budować tą waszą przyszłość finansową. Może być też tak, że zauważycie, że wasza praca no, zacznie przynosić wam takie satysfakcjonujące rezultaty, tak? Jeżeli macie własny biznes, no to będziecie mogły cieszyć się większą liczbą klientów, tak? Wzrostem zysku. No ważne tutaj na pewno będzie, żebyście nie roztrwaniali, tak wiecie, na prawo i lewo waszych pieniędzy, tak? I dobrze nimi zarządzali. Tak to widzę. Dobra, idziemy dalej. Miłość. Miłość, sprawiedliwość. Myślę, że tutaj będzie konieczność jakiegoś podjęcia jakiejś świadomej decyzji z waszej strony. No też szczerość, tak, wobec innych, wobec siebie. Jeżeli tutaj jesteście w związku, no to będziecie mogły stanąć przed jakąś sytuacją, która właśnie będzie od was wymagała, bliźnięta, takiego przeanalizowania pewnych spraw, tak? Dojścia do jakichś bardziej jasnych wniosków, tak? Może to być taki czas, w którym no, będzie konieczne właśnie rozwiązanie jakichś konfliktów, tak? Czy też no, wyjaśnienie jakichś nieporozumień, tak? No, na pewno istotne będzie, żebyście podeszły do tych spraw sercowych w sposób taki obiektywny, tak? No i też no, unikały kierowania się samymi emocjami, tak? Natomiast jeżeli jesteście singlem, no to jest taki dobry moment, żeby się zastanowić, czego naprawdę oczekujecie od relacji, tak? Jakie wartości są dla was najważniejsze, tak? Może być też tak, że spotkacie osobę, która będzie miała bardzo takie logiczne i konkretne podejście do miłości, tak? No, myślę, że tutaj bardzo ważne będzie również dbanie o swoją taką równowagę w relacji, tak? Żeby tutaj unikać sytuacji, w których jedna strona daje więcej niż druga, tak? Żeby to było fajnie wyrównane. Jeżeli na przykład czujecie, że coś jest nie w porządku, no to też będzie dobry czas na to, żebyście wyciągnęły wnioski i podjęły odpowiednie kroki ku temu, tak? Może być też tak, że Będziecie takie bardziej wymagające wobec siebie, tak? Wobec partnera, tak? Co będzie też sprawiało, że wasza relacja będą tutaj no musiały się opierać na tej szczerości, tak? Na tej uczciwości, tak? No na pewno to będzie taki miesiąc, w którym te decyzje miłosne będą owocowały w niedalekiej przyszłości naprawdę fajnymi rzeczami. No i tak to widzę. Idziemy dalej. Relacja z bliskimi. Giermek buław. No na pewno to jakaś nowa energia wejdzie Wam w relacje z bliskimi. No może jakieś spontaniczne spotkania, jakieś inspirujące rozmowy. Będziecie mogły, myślę, poczuć taką większą chęć do nawiązywania nowych kontaktów, czy też, nie wiem, odnawiania więzi z kimś, tak? Z kimś, z kim dawno żeście nie rozmawiały, bliźnięta. Myślę, że to na pewno też będzie dobry czas na dzielenie się też swoimi pomysłami, na budowanie relacji opartych właśnie na wspólnych pasjach, czy też na zainteresowaniach. Będziecie mogły także mieć do czynienia z osobą młodszą od siebie, tak, która wniesie do waszego życia świeżą taką perspektywę, świeżą taką radość, więcej takiej pozytywnej energii, tak? Myślę, że może też być to miesiąc, w którym na pewno warto podejść do relacji z otwartym umysłem, tak? Żeby się też no, nie bać takich spontanicznych gestów, tak? No jeżeli w waszej tutaj rodzinie, nie wiem, czy też w kręgu przyjaciół były jakieś nieporozumienia, były jakieś napięcia, no to teraz można spróbować je naprawić, tak? No naprawić te więzi poprzez rozmowę, szczerą komunikację, tak? No, możliwe także będą tutaj jakieś wspólne wyjazdy, spotkania towarzyskie, tak? Czy też, nie wiem, podejmowanie się jakichś nowych inicjatyw z bliskimi, tak? No istotne na pewno będzie, żebyście podchodziły do tych z relacji z pozytywnym nastawieniem, żebyście tutaj podchodzili z gotowością, otwartością na to, co idzie, na te przygody, które was czekają, tak? Na pewno tutaj warto będzie pielęgnować te swoje kontakty, no i cieszyć się tymi chwilami spędzonymi z najbliższymi, tak?
Jeżeli się otworzycie, bliźnięta, na innych, to na pewno będziecie zdobywać te fajne, wartościowe doświadczenia, takie jakieś, może nawet jakieś fajne, cenne wskazówki, nie wiem, na przyszłość, tak? Więc tutaj pod tym względem jest naprawdę bardzo fajnie, bardzo energetycznie. Idziemy dalej. Co dobrego idzie w waszą stronę? Gwiazda. Myślę, że tutaj no, kwiecień na pewno przyniesie wam jakąś nadzieję, jakąś inspirację, jakieś fajne, pozytywne zmiany, tak? No, będziecie mogły poczuć, że macie przed sobą jakąś jasną wizję na przyszłość, tak? Jakieś nowe możliwości, które gdzieś wcześniej mogły wam się wydawać bardzo mocno odległe, tak? No tutaj gwiazda wskazuje, że no, wszechświat wam sprzyja jak najbardziej w realizacji właśnie waszych marzeń, waszych celów, waszych planów, więc tutaj warto wierzyć w siebie, no i jak najbardziej podejmować te działania, tak, zmierzające właśnie do ich realizacji. Może być też tak, że otrzymacie jakąś dobrą, fajną wiadomość, wsparcie od kogoś ważnego, tak, czy też poczujecie, że los daje właśnie wam tą drugą szansę, tak. To na pewno będzie też taki czas dla was na rozwój duchowy, rozwój emocjonalny, tak? Może być też tak, że lepiej zrozumiecie siebie, swoje potrzeby. No istotne też tutaj na pewno będzie, żebyście nie traciły wiary w to, co robicie, tak? Nawet jeżeli wam tutaj ta droga do celu no, nie zawsze jest łatwa i prosta, tak? Może być też tak, że spotkacie ludzi, którzy pomogą wam zbliżyć się do spełnienia tych waszych marzeń. No. Nie wiem, jeżeli na przykład wcześniej czułyście, że się zagubione, tak? No to teraz poczujecie, że macie przed sobą ten jasny kierunek, tak? Myślę, że też będzie warto działać tutaj z optymizmem, otworzyć się na nowe możliwości. No, dobre rzeczy są przed wami, tak? Na wyciągnięcie ręki czasami, tak? Tylko wystarczy tylko po to właśnie sięgnąć, no. I co tu mamy? Kartę Radę, szóstka buław. No, doceniajcie swoje sukcesy, tak? Świętujcie swoje osiągnięcia, cieszcie się tym. Szósteczka buław nam wskazuje właśnie, że tutaj no, wasze wysiłki nigdy nie idą na marne, tak? Że macie te powody do dumy z tego, co właśnie udało wam się osiągnąć, tak? No na pewno to będzie taki fajny czas, żeby właśnie żebyście zauważyły tą swoją wartość, pozwoliły sobie na tę chwilę triumfu jak najbardziej. No może być też tak, że otrzymacie jakieś, nie wiem, publiczne uznanie, jakieś pochwały, tak, czy też może być, że, nie wiem, wsparcie od otoczenia, tak, które właśnie pokaże Wam, że idziecie właśnie tam, gdzie macie iść, że idziecie w tym dobrym kierunku. No bardzo ważne tutaj na pewno będzie, żebyście no, nie umniejszały tych swoich sukcesów, tak, że no, zasługujecie na to, co jest dobre, tak. No, myślę, że to będzie taki też czas, żebyście no, absolutnie nie spoczęły na tych laurach, tak? Żebyście kontynuowały ten swój rozwój, dążyły do kolejnych sukcesów, pogłębiały te sukcesy, które już osiągnęłyście, tak? No, są przed wami kolejne wyzwania, tak? Ale one wszystkie was będą prowadzić właśnie do tego sukcesu. Jeżeli był taki moment, że miałyście jakieś wątpliwości, no to teraz myślę, że będziecie mogły bliźnięta zauważyć, że wszystko zaczyna się wam układać na waszą korzyść, tak? No tutaj pamiętajcie jednak, żeby zostać tutaj pokornym, no nie lekceważyć tych kolejnych kroków, tak? Które musicie tutaj podjąć. Myślę, że możecie tutaj w kwietniu poczuć się takim, że jesteście zwycięzcami, tak? Wykorzystajcie tą energię, żeby właśnie działać dalej, żeby iść dalej. Tak to widzę, bliźnięta. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu, czy przyjmujecie czytanie, czy też nie. Zostawcie suba, zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zechcecie postawić mi też kawę. Link w opisie. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.